Cześć, witajcie moi drodzy. Ja tutaj sobie usiądę z moją herbatką imbirową, z dodatkiem cytryny, z dodatkiem goździków, miodu. W sam raz, aby się podkurować, ponieważ dopadło mnie przeziębienie. Prawdopodobnie zaraziłam się od swojego syna, który też jest chory, ale niestety mamy taki okres właśnie teraz chorobowy i nas również choroba nie ominęła. W związku z tym, że miałam troszeczkę czasu teraz w weekend właśnie na to, aby udekorować mieszkanie, nastała u nas już pierwsza świąteczna atmosfera. Co prawda brakuje nam jeszcze choinki, na choinkę musimy jeszcze troszeczkę poczekać, ale już taki, wiecie, pierwszy klimat świąteczny u nas w domu nastał. I ja osobiście przywiązuję dużą wagę do takich właśnie ozdób ręcznie wykonanych. I takie ozdoby się u mnie w domu bardzo często pojawiają, nie tylko na święta, ale na wszystkie inne okazje. Przede wszystkim moje dekoracje to są dekoracje, które robiła mi moja babcia. Moja babcia od dzieciństwa dzierga na drutach, robi na szydełku, więc zawsze jak ją odwiedzam, coś tam mi od niej zawsze wpadnie. Jak nie jest to jakiś obrus, to nie wiem, jakieś misie, jakieś... Teraz na przykład na święta są to bombki, jakieś aniołki, gwiazdki i tak dalej. Łapacze snów.
No naprawdę muszę powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo wdzięczna za to, że mam taką babcię. Ale ostatnio postanowiłam właśnie kupić sobie pirograf, ponieważ sama lubię coś takiego sobie właśnie też do domu sama zrobić. Właśnie kupiłam ten pirograf i postanowiłam, że zrobię sobie takie dekoracje wypalane na drzewie, na takich właśnie plastrach drewna. I myślę, że fajnie to wyszło. Słuchajcie, jeżeli ktoś lubi sobie coś tam, nie wiem, namalować i czuje się w tym, to bardzo gorąco polecam. Jest to na pewno fajna zabawa, fajne hobby i myślę, że takie prace właśnie na początek dla takich amatorów, tak jak ja, możecie właśnie zobaczyć. Z tyłu za mną tutaj widzicie te ptaszki. Myślę, że są to właśnie takie fajne dekoracje, które możecie sobie sami wykonać. I jeszcze pokrótce chciałabym Wam powiedzieć o książkach, które ostatnio sobie właśnie zamówiłam na polskaksięgarniainternetowa.pl. Jeśli ktoś oglądał moje wcześniejsze vlogi, to wie, że ja interesuję się bardziej taką literaturą rozwojową, psychologiczną, jakiś rozwój osobisty, rozwój duchowy i taką właśnie inspirującą mnie literaturę przeważnie zamawiam. Ale ostatnio, słuchajcie, chciałam zamówić sobie również coś innego i oprócz właśnie trzech takich książek rozwojowych zamówiłam sobie dwie takie powieści, jedną powieść, drugie opowiadanie, jak ja to mówię, na zimowe wieczory, pod kocyk, coś takiego innego.
Pierwszą książką jest to książka, którą napisała Jane Austen, Rozważna i romantyczna. Bardzo podoba mi się ta okładka, bardzo ładne wydanie, takie w róże. Powieść ta mówi nam o dwóch córkach, rozważnej i romantycznej, które szukają swojej miłości. Drugą książką jest Noelka Małgorzaty Musierowicz, której akcja rozgrywa się w święta Bożego Narodzenia, także myślę, że będzie to fajna lektura właśnie na grudzień. Następną książką jest Ayurveda, jest to taki podręcznik dbania o siebie, Sara Kucera. I tutaj mamy już właśnie takie ćwiczenia oddechowe, medytacje, joga i różne przepisy na napary oraz toniki.
Następna książka to Pokochaj siebie i jest to nic innego jak taki właśnie psychologiczny poradnik, który mówi nam, jak pozbyć się stresu, jak stworzyć nowy, lepszy system, nauczyć się asertywności i po prostu jak żyć pełnią życia. Ostatnia już książka jest to Agnieszka Maciąg, Twój dobry rok. I słuchajcie, ja mam już parę książek Agnieszki Maciąg, bardzo ją lubię. Ona ma właśnie taką literaturę inspirującą, bardzo kobiecą, także wiem, że kupiona w ciemno na pewno będzie dobrą lekturą na 2023 rok. Na recenzję musicie jednak troszeczkę jeszcze poczekać, aż przeczytam te książki i wtedy powiem Wam moją opinię na ich temat i moje zdanie, czy warto je zakupić.
Ja jeszcze dzisiaj zrobię takie ciasto na szybkiego, ciasto w 5 minut, do którego nie potrzebujecie mąki. Ja najbardziej właśnie lubię takie przepisy. Nie nadaje się za bardzo, słuchajcie, do pieczenia, nie lubię za bardzo piec, dlatego dla mnie właśnie najlepsze i optymalne są takie przepisy, do których nie potrzebuję dużo składników ani dużo czasu. I to ciasto naprawdę jest bardzo dobre w smaku, dlatego Wam polecam. I tym słodkim akcentem ciastowym dzisiaj się z Wami żegnam.
Help out like you should. It's a burden that you never really understood. But Caroline, I'm doing fine. It's the others who are dying. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire, drown the spark, and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes and you're breaking, but you're faking. Nothing's ever wrong. And concealing what you're feeling, always standing strong. But you don't need to act like you don't bleed when you come falling down. 'Cause there's no healing when you're not feeling anything at all.
Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire, drown the spark, and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Be a burden or a prize. Stick around or say goodbye. Just don't close your eyes.